Kochani, spróbuję, ale nie wierzę, że z amatorskiego jelenia szarego można zrobić na szybko pro-orła białego. Jak przez rok ponad robiło się jaja, to teraz ciężko się odzwyczaja. Bardzo długo zastanawiałem się, do jakiego cyklu zakwalifikować bohatera, a właściwie bohaterów tego odcinka, bo z jednej strony wiek tego sprzętu kwalifikuje go do cyklu ekstremalnej dekompozycji, a z drugiej do szamba technologicznego, bo jego niby dopracowaną wersję nadal sprzedają na portalach aukcyjnych. Parę lat temu szukałem dla żony budżetowego netbooka i za namową pewnego jegomościa wybór padł na takie cudo z Androidem. Parametry według plakietki wydawały się parę lat temu zadowalające do przeglądania stron www, jednakże szybko okazało się, że w praktyce nawet z tym niestety jest problem. Poczciwa malina przebija to coś pod każdym względem. W końcu sprzęt ten zaliczył gwałtowny kontakt z podłogą, wyświetlacz zamienił się w kalejdoskop, a ja, chcąc jeszcze do czegoś wykorzystać truchło, kupiłem podobny, ale zbrikowany egzemplarz na ale drogo. Niestety okazało się, że wyświetlacze w obu egzemplarzach są niekompatybilne i szybciej wskrzesiłem cegłę niż przepiąłem ekran. W sumie nie zdziwiłbym się, jeśli sprzedawca specjalnie tę kupę popsuł, bo Windows CE, który jako jedyny udało mi się na to coś wgrać, chodzi wolniej niż dyskietkowe systemy okienkowe, na których miałem okazję popracować w czasach świetności Commodore 64. Próba odpalenia współczesnej strony www wygląda jak droga przez mękę, a o oglądaniu YouTube nawet w najgorszej rozdzielczości mogę spokojnie zapomnieć. Dlaczego nie da się na niego załadować Androida, powiem później, a na razie zaprezentuję, co oprócz ekranu, klawiatury, kilku diod i touchpada to coś jeszcze ma. Na prawym boku znajdziemy dwa porty USB, z tyłu trzeci oraz gniazdo LAN i zasilanie. Po lewej zaś gniazdo na kartę SD oraz dwa mini jacki do podłączenia słuchawek i mikrofonu. Pod spodem znajdziemy baterię, która w czarnym egzemplarzu już chyba spuchła z tęsknoty. Wygląda na to, że nic więcej do szczęścia i zabawy z internetem nie potrzeba, jednakże zanim tak powiemy, zobaczmy, co kryje wnętrze. Oba sprzęty otwiera się identycznie, czyli wykręca się wszystkie śruby, a następnie zdejmuje klawiaturę, klapę pod nią, ekran i dostajemy się do płyty głównej. Jej konstrukcja jest dość specyficzna, bo procesor, pamięć RAM oraz kilka innych elementów jest na mniejszej płytce, a ta bez ceregieli wlutowana w większą płytę. Ciekawie wygląda też sytuacja z pamięcią flash przechowującą systemy operacyjne na obu płytach. W czerwonym netbooku jest ona wlutowana w płytce z procesorem, natomiast w czarnym netbooku nie ma tej kości tam, a zamiast niej jest pamięć flash USB, której niestety dedykowany Android nie wspiera i z tego powodu niestety nie udało mi się go zainstalować na tym sprzęcie. Pozostałe układy natomiast odpowiedzialne są m.in. za komunikację, wyświetlacz, obsługę USB, dźwięk czy ładowanie akumulatora. Roli tego tajemniczego modułu niestety nie udało mi się rozszyfrować, a znaleziona dokumentacja nie sądzę, że akurat do niego pasuje. Kolejne ciekawe rzeczy można znaleźć pod pokrywką ekranu. Są tu m.in. głośniczki, reszta układu sterowania wyświetlaczem oraz moduł Wi-Fi, który być może uda się wykorzystać jako dongiel USB. Jakość wykonania elektroniki w obu przypadkach jest mocno umowna. Jak widać, jest sporo łat, które prawdopodobnie są pochodzenia fabrycznego. Także patrząc na to wszystko, nawet mi nie żal, że nadszedł czas na rozwałkę. Rozlutownica tutaj nie ma za wiele do roboty, bo nie ma za wiele elementów przewlekanych, także musi pomóc Hot Air. Próba wylutu całej płytki z procesorem ze względu na spore wymiary zakończyła się porażką, więc zadowoliłem się samymi scalakami. Tym razem niestety skromnie, bo wyciągnąłem tylko kilka gniazd USB, mini jack, kilka układów pamięci, pozostałych scalaków, moduł Wi-Fi, głośniczki, rezonatory kwarcowe oraz parę innych elementów dyskretnych. Gniazdo karty SD darowałem sobie, bo było zbyt delikatne. Także jak widać, nie ma tu za wiele, a sensu nabywania tego sprzętu specjalnie do dekompozycji praktycznie brak. Na tym jednak nie koniec. Uważam, że sprzęt ze względu na jakość wymaga specjalnego potraktowania, także pozwoliłem sobie na jego złożenie i poznajcie moją nową zabawkę.
Nic tak stresu nie usuwa, jak spaliny z dwusuwa. No ale nie przyzwyczajajcie się, nie będzie to stały punkt, zwłaszcza zimową porą, ale skoro już masakra piłą mechaniczną została dokonana, to jest niepowtarzalna okazja zobaczenia, jak wygląda przekrój poprzeczny tego sprzęciora. Cwany touchpad uciekł z miejsca akcji i całkiem sporo z niego zostało. O przeznaczeniu czarnego netbooka jeszcze nie zadecydowałem i może nakręcę bonusowy materiał. A tymczasem wracam do nagrań z wybranym przez was sprzętem. Trzymajcie się! Ho! Wystarczy już tego głosu, a w ramach ekranu końcowego małe ogłoszenie o zmianie zasad wyboru bohaterów odcinka. Poczekalnia i komentarze o następnym bohaterze znikają, a ich rolę całkowicie przejmuje twarzoksiążka i kolejka dekompozytora. Zasada prosta do bólu, czyli bohaterami kolejnych odcinków będą te o największej liczbie łapek w górę.